Cześć, witaj na kanale Trenuj dla Zdrowia. Ja mam na imię Monika i w tym filmie chcę Ci pokazać, dlaczego białko w drugiej połowie życia jest jednym z najważniejszych składników diety. Będzie o mięśniach, spokojnie, ale też o zdrowiu, sprawności i długowieczności. Białko ma dziś trochę pecha, bo większość osób kojarzy je wyłącznie z mięśniami i z siłownią, z odżywkami, shakerami, z pakowaniem. I o ile u dwudziestolatka takie myślenie jeszcze jakoś się broni, to u dwa razy starszych osób jest jednak trochę za wąskie. Po 40 roku życia organizm gorzej wykorzystuje aminokwasy, wolniej się regeneruje i szybciej traci tkanki, które nie są regularnie odbudowywane. Chodzi przede wszystkim o tkankę mięśniową, ale nie tylko. Z wiekiem wolniej odnawiają się także ścięgna, więzadła i tkanka łączna, czyli wszystko to, co odpowiada za stabilność, sprawność i odporność ciała na przeciążenia. Więc jak widzisz, tu nie chodzi tylko o mięśnie, które widzisz w lustrze albo których brak zaczynasz w tym lustrze zauważać. Bo mięśnie to tylko fragment układanki. Białko dostarcza aminokwasów, z których organizm produkuje enzymy, hormony, neuroprzekaźniki i komórki odpornościowe. To materiał, z którego ciało się naprawia po treningu, po stresie, po chorobie, ale też po zwykłym, intensywnym dniu. Takim, po którym mówisz, nie mam na nic siły, choć przecież nic specjalnego się nie wydarzyło. I teraz ważna rzecz. Jeśli białka jest za mało, organizm zaczyna wybierać i bardzo często wybiera najważniejsze, czyli przetrwanie kosztem sprawności. Regeneracja się wydłuża, odporność słabnie, a zmęczenie staje się czymś normalnym, a nie sygnałem ostrzegawczym. I wiele osób myśli wtedy, że tak już jest, jak się ma tyle lat co ja. No i w tym miejscu dochodzimy do długowieczności. Badania bardzo wyraźnie pokazują, że siła i masa mięśniowa silnie korelują z długością i jakością życia. Ale mięśnie nie funkcjonują w próżni, one potrzebują dwóch rzeczy: bodźca, czyli ruchu, i materiału, czyli białka. Jeśli brakuje jednego albo drugiego, ten system po prostu się rozsypuje. Co ważne, to nie dotyczy wyłącznie osób trenujących. Nawet u ludzi mało aktywnych fizycznie odpowiednia ilość białka spowalnia sarkopenię, czyli utratę masy mięśniowej związaną z wiekiem. A to właśnie ta utrata sprawia, że z czasem trudniej jest wstać z krzesła, wejść na schody czy utrzymać równowagę. To są bardzo konkretne, codzienne rzeczy. A w jeszcze starszym wieku, takim naprawdę już zaawansowanym, białko bardzo często decyduje o tym, czy ktoś funkcjonuje samodzielnie, czy zaczyna potrzebować pomocy. I co ciekawe, wiele osób w ogóle nie zdaje sobie z tego sprawy, bo o białku nadal myśli się głównie przez pryzmat mięśni, a nie zdrowia. Teraz źródła białka, bo tutaj też krąży trochę mitów.
Produkty odzwierzęce mają pełny profil aminokwasów i są dla organizmu łatwe do wykorzystania. To jest fakt, ale to nie znaczy, że osoby na diecie roślinnej nie są w stanie dostarczyć odpowiedniej ilości białka. Są, tylko jest im trochę trudniej. Na diecie roślinnej jest to po prostu bardziej wymagające logistycznie. Trzeba świadomie łączyć produkty, na przykład strączki ze zbożami albo z orzechami, pestkami, żeby w ciągu dnia dostarczyć komplet aminokwasów i dać organizmowi kompletny materiał do odbudowy. Najważniejsze jest to, żeby białka było wystarczająco dużo, niezależnie od Twojego stylu żywienia. Teraz omówimy sobie jeszcze dwa mity. Często pojawia się wątpliwość, czy można łączyć białko roślinne i zwierzęce w jednym posiłku. Otóż nie ma żadnych dowodów na to, że takie połączenie szkodzi trawieniu czy blokuje wchłanianie. To jeden z tych mitów, które krążą w internecie od lat, ale nie mają solidnych podstaw naukowych. Podobnie jest z przekonaniem, że nie wolno łączyć białka z węglowodanami. Ten mit wziął się głównie z dawnych teorii diet rozdzielnych, według których różne makroskładniki miały się trawić w niekompatybilnych warunkach. Ale nasz układ pokarmowy jest do tego świetnie przystosowany. Potrafi jednocześnie trawić białka, węglowodany i tłuszcze. Co więcej, węglowodany w posiłku często wręcz pomagają. Dostarczają energii, wspierają regenerację i poprawiają wykorzystanie białka, zwłaszcza po treningu. Więc jeśli jesz normalny, mieszany posiłek i dobrze się po nim czujesz, to znaczy, że wszystko działa tak, jak powinno. Warto też zwrócić uwagę na to, jak białko rozkłada się w ciągu dnia. Po 40 roku życia jedno sensowne źródło białka w każdym głównym posiłku działa lepiej niż nadrabianie wszystkiego kolacją. Organizm lepiej wykorzystuje aminokwasy, gdy dostaje je regularnie w ciągu dnia. A co z trawieniem? Jeśli po białku czujesz ciężkość, wzdęcia albo dyskomfort, to nie zawsze znaczy, że białko Ci nie służy. Często problemem jest zbyt duża ilość białka naraz, tempo jedzenia albo bardzo przetworzona forma produktu. Ale bywa też tak, że problemem jest konkretny rodzaj białka. Są osoby, które po odżywce z serwatki mają wzdęcia i ból brzucha, a po białku roślinnym nie czują absolutnie nic. I odwrotnie. To jest sygnał, żeby sprawdzić różne opcje, a nie żeby ograniczać białko w diecie. A skoro już wspomniałam o odżywce białkowej, to warto powiedzieć, że ona nie jest konieczna. Odpowiednią ilość białka da się spokojnie dostarczyć z normalnego jedzenia. Odżywka może być natomiast wygodnym dodatkiem wtedy, kiedy w ciągu dnia trudno Ci domknąć zapotrzebowanie na białko, albo gdy brakuje Ci czasu albo apetytu na kolejny normalny posiłek z białkiem. Natomiast batony i puddingi proteinowe traktowałabym raczej jako rozwiązanie awaryjne, a nie stały element diety. Oprócz białka często zawierają sporo dodatków technologicznych, w tym słodziki. Często są to poliole, na przykład maltitol, które u wielu osób powodują wzdęcia, bóle brzucha i problemy jelitowe. Jedzone okazjonalnie zwykle nie zrobią krzywdy, ale regularnie nie są czymś, czego organizm naprawdę potrzebuje. Dlatego najlepiej, żeby podstawą było zwykłe jedzenie, a produkty proteinowe ewentualnie dodatkiem.
Producenci żywności bardzo chętnie wykorzystują modę na białko. W sklepach coraz częściej widzimy produkty z dużym napisem proteinowe. To nie jest nic złego, ale warto czytać etykiety, bo zdarza się, że serek oznaczony jako proteinowy ma tylko trochę więcej białka niż zwykły serek bez tego napisu, a kosztuje o połowę więcej. Dlatego nie kupujmy haseł, sprawdzajmy, co faktycznie jest w środku. I tu ważne zastrzeżenie, to nie jest film przeciwko węglowodanom ani tłuszczom. One oczywiście też są potrzebne. Dostarczają energii, biorą udział w produkcji hormonów i są niezbędne do prawidłowej pracy układu nerwowego. Białko nie zastępuje reszty makroskładników. Ono po prostu pełni inną funkcję i bez niego ten cały system nie działa dobrze. Często pojawia się też pytanie, czy białko szkodzi nerkom. U osób zdrowych, bez chorób nerek, spożywanie odpowiedniej ilości białka nie uszkadza nerek. Natomiast jeśli ktoś ma rozpoznaną chorobę nerek albo wątpliwości co do swojego stanu zdrowia, to najlepszą drogą są badania i rozmowa z lekarzem, a nie bezkrytyczne słuchanie internetu. No dobrze, to na koniec konkrety. Ile białka jeść? Jeśli nie trenujesz, a Twoja aktywność to głównie codzienne funkcjonowanie, sensownym zakresem jest około 1 do 1,2 grama białka na kilogram masy ciała. Jeśli trenujesz siłowo, nawet rekreacyjnie, zapotrzebowanie rośnie. Najczęściej mówimy o przedziale 1,5 do 2 gramów na kilogram masy ciała. Nie po to, żeby budować wielkie mięśnie, tylko po to, żeby organizm miał z czego się regenerować. Oczywiście to nie są wartości do realizowania perfekcyjnie co do grama codziennie. To jest taki punkt odniesienia, który pozwala sprawdzić, czy w ogóle jesteśmy w tych widełkach. I jeszcze jedno, w podeszłym wieku zapotrzebowanie na białko nie spada. Ono często jest podobne albo nawet wyższe, bo organizm może je gorzej wykorzystywać. Napisz w komentarzu, czy masz poczucie, że dostarczasz wystarczająco dużo białka i jakie źródła białka preferujesz. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, to zostaw subskrypcję. A jeśli chcesz wesprzeć nas jeszcze bardziej, możesz postawić nam kawę na suppi.pl. Link jest pod filmem. Obiecuję, że zamienimy ją na energię do nagrywania kolejnych filmów, a nie na nowe kubki. Poza tym ten mi się podoba. W drugiej połowie życia nie trzeba jeść więcej ani lepiej niż inni, tylko mądrzej, tak żeby ciało miało się z czego regenerować przez kolejne lata. Warto o tym pamiętać i do tego pamiętaj jeszcze, że nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.